Laptop multimedialno-biurowy, czyli dla mnie pewna nowość. Zapraszam na test Huawei Matebook D szesnaście z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Omówienie specyfikacji laptopa zaczyna się bardzo mocno, bo od procesora, którym w testowanym wariancie stał się Intel Core i siedem dwanaście tysięcy siedemset H, czternastordzeniowy Alder Lake z zegarem aż cztery i siedem dziesiątych gigaherca w turbo. Wtóruje mu szesnastogigabajtowa wlutowana pamięć L P D D R cztery i trochę mały, bo pięćsetdwunastogigabajtowy S S D. Nie uświadczymy w MateBooku dedykowanego układu graficznego, jest tu jedynie zintegrowany w procesorze Iris Xe. Laptop ten nie jest ultrabookiem, ale i tak jego waga, jak i wymiary muszą wlać nadzieję w serca fanów mobilności. Ogólnie jakość wykonania nowej szesnastki jest wysoka. Z wyjątkiem ramki wokół matrycy całość to jedna aluminiowa bryła. Oczywiście nie oznacza to, że obudowa laptopa jest niezniszczalna. Pokrywa laptopa nieznacznie się ugina, ale w mojej ocenie nie odbiega to od standardów rynkowych w tym segmencie cenowym. Pytanie numer jeden. Czy jego faktura uwidacznia ślady palców? Niechętnie. I to jest akurat dobra informacja. Mate'a przyjemnie się otwiera za sprawą zgrubienia na obudowie widocznego tuż nad kamerą. Rzecz może błaha, ale w ostateczności złe jej wykonanie mogłoby denerwować użytkownika. Matebook D szesnaście uderza do segmentu slimów, o czym świadczy dostępna liczba portów i złącz. Po lewej stronie mamy w dyspozycji dwa U S B-ki typu C, ale w dwóch różnych standardach, trzy koma dwa, a także dwa kropka zero. Na całe szczęście nie musimy przejmować się, do jakiego portu podłączyć nasz dysk, by transferować pliki, ponieważ ten pierwszy, bliższy matrycy, jest oznaczony jako ten przeznaczony do ładowania. Po drugiej stronie mamy znowu dwa U S B-ki, tym razem typu A, również w dwóch standardach. Aha, jeszcze informacja odnośnie zasilacza. Mamy tu sześćdziesięciopięciowatowe rozwiązanie, dosyć małe, zakończone dwoma wtyczkami U S B typu C. Oprócz U S B producent przygotował miejsce dla pełnowymiarowego H D M I czy combo jacka. Standardem w takich laptopach stał się minimalizm, ale nie oznacza to, że nie ma tu pewnych zaskoczeń. Zaczniemy sobie od ekranu. To dość nietypowe szesnastocalowe rozwiązanie o proporcjach szesnaście na dziesięć i rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście pikseli. To, jak twierdzi Huawei, zwiększyło przestrzeń roboczą dostępną w pionie, tym samym praca w aplikacjach biurowych czy edycji tekstu mogła stać się jeszcze przyjemniejsza. Jeśli dodamy do tego ultracienkie ramki i dziewięćdziesięcioprocentowy współczynnik powierzchni ekranu do obudowy, kupuję to prawie w ciemno. Do matrycy jeszcze wrócimy, ale teraz skupmy się na innych elementach. Na przykład na klawiaturze, pierwszej w historii Huawei zawierającej część numeryczną. Moje odczucia są takie, że pisanie na niej wypada bardzo dobrze z jednym małym wyjątkiem – klikaniem w lewy shift. Gdyby nie on, oceniłbym ją wręcz celująco. Nie brakuje tu kilku dodatkowych przycisków funkcyjnych, na przykład wywołujących kalkulator czy blokujących kamerkę, dwustopniowego podświetlenia i prostego w operowaniu skrótu klawiszowego F N plus P, za pomocą którego sterujemy trybami pracy laptopa. Touchpad, jak chyba każdy widzi, jest ogromny, a do jego pracy nie miałem żadnych uwag. Jego faktura jest przyjemna w dotyku, dobrze reaguje na kontakt, a przyciski za każdym razem odpowiadały odpowiednią akcją na ekranie wyświetlacza. Od razu mówię, że matryca B O E to produkt, który nie przez przypadek trafił do tego urządzenia. sześćdziesięciohercowy wytwór znajdzie swoje zastosowanie głównie w pracy biurowo-multimedialnej. Możemy docenić jego luminancję na poziomie trzystu nitów, pokrycie przestrzeni S R G B dochodzące do dziewięćdziesięciu siedmiu procent i średni błąd delta E poniżej jednego punktu. Ciut gorzej wygląda za to pokrycie gamutów Adobe R G B i D C I P trzy, ale to nic dziwnego, skoro nie jest to produkt skierowany do profesjonalistów od grafiki i montażu filmów. Przechodzimy do tematu wydajności, gdzie oczywiście kluczowym elementem całej układanki jest procesor. Intel Core i siedem dwanaście tysięcy siedemset H to jak na warunki mobilne kawał dobrego cepa. W MateBooku jednak nie rozwija on pełnej wydajności, a to za sprawą dość szybko załączającego się czterdziestopęciowatowego limitu mocy. Względem wersji z T D P na poziomie dziewięćdziesięciu watów tracimy część osiągów. Rzecz jasna wynika to z różnic w zegarach. W MateBooku podczas renderingu rdzenie P zgłaszały częstotliwość zaledwie dwa tysiące sto megaherców. O dziwo jednak, nawet pomimo czterdziestopięciowatowego limitu mocy, wyniki i siedem dwanaście tysięcy siedemset H są niekiedy lepsze od desktopowej wersji procesora Intel Core i pięć dwanaście tysięcy czterysta. Wydaje mi się, że to wyczerpuje temat tego, czy ten laptop nadaje się do pakietu biurowo-multimedialnego, czy w spokoju będziemy w stanie operować na nim w Office. Nawet powiedziałbym więcej, da się złożyć na nim materiał filmowy, a nawet coś wyrenderować w Blenderze. Nie ma z tym większego problemu, biorąc pod uwagę możliwości i siedem dwanaście tysięcy siedemset H i wsparciu Iris Xe, a także bibliotek OpenCL. Jasnym jest to, że nie jest to laptop gamingowy, ale być może komuś przyjdzie do głowy uruchomić od czasu do czasu jakąś gierkę, no bo czemu nie? Iris Xe w tytułach A A A radzi sobie tak sobie, ale to w końcu Integra, czyli dwadzieścia klatek w Cyberpunku na ustawieniach niskich, nieco ponad trzydzieści w Control na podobnych nastawach, no i jak zwykle użyję swojego wyrażenia. Do mniej wymagających tytułów będzie jak znalazł. Zobaczcie, jak fajnie śmigał W O T czy Pillarsi. Takie jest przeznaczenie Irisa. Wydajność w grach chyba nie jest tak istotna jak niektóre elementy, które znajdują się w MateBooku, jak na przykład kamerka zlokalizowana nad wyświetlaczem i uważam, że naprawdę spisuje się ona bardzo dobrze podczas użytkowania. Zerknijcie proszę na nagranie pochodzące z tej kamerki. Myślę, że nikt nie będzie na nią narzekał, prowadząc wideokonferencję. Jest tu również czytnik linii papilarnych zlokalizowany w dość, e, dla mnie nietypowym miejscu pod włącznikiem. Działa on niczego sobie, również muszę go, e, pochwalić. E, I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o te inne elementy laptopa, ale dosyć istotne z punktu widzenia użytkowania. Istotną rzeczą w tego typu rozwiązaniach są możliwości akumulatora. Te w MateBooku są do zaakceptowania.
Nie ma chłodnych Alder Lake'ów, szczególnie w laptopach, więc nie zdziwiło mnie, że w Huawei i siedem bardzo szybko złapała throttling temperaturowy. Plus tego jest taki, że na czterdziestopęciowatowym limicie mocy temperatury już mieszczą się w normie, to jest poniżej dziewięćdziesięciu stopni. Posłuchajcie teraz, jak laptop szumi. Rzecz jasna, na końcu materiału mamy podsumowanie, w którym od razu muszę przyznać, że Huawei Matebook D szesnaście z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego to naprawdę wydajny sprzęt, biorąc pod uwagę, jaki procesor zamontowano w jego środku. I siedem dwanaście tysięcy siedemset H daje sobie radę z większością rzeczy, jakie na nim wykonujemy. No ale właśnie pytanie, czy będziemy na nim wykonywać rendering trzy D, enkodowanie, czy może kompresję plików. Uważam jednak, że jest on skierowany do mniej wymagających użytkowników i chociaż w takich testach i siódemka czterdziestopięciowatowa naprawdę dobrze się sprawowała, to jednak i tak większość osób będzie wymagała od tego laptopa nienagannej pracy z pakietem biurowym, z edycją tekstów, czy na przykład przy oglądaniu filmów. <laughs> Jak dziwnie to zabrzmi, tak zabrzmi, ale faktycznie do takich osób jest skierowany ten laptop o przeznaczeniu biurowo-multimedialnym. Ale idźmy nieco dalej, bo kwestia wydajności jest oczywiście istotna, natomiast w przypadku tego procesora jest ona niezaprzeczalnie wysoka. Bardzo dobrej jakości obudowa, niezła matryca, wygodny touchpad, wygodna klawiatura z takim małym dopiskiem odnośnie tego shifta, e, który jednak może przy pierwszym użyciu trochę denerwować, na pewno z czasem do tego się przyzwyczaimy. Plusik zapisałbym do kamerki, dostępności czytnika linii papilarnych, czy przy kulturze pracy układu chłodzenia pod kątem emitowanego hałasu. Minusy. Słuchajcie, kwestia numer jeden to temperatury Alder Lake'owej i siódemki. Prawdę mówiąc, jest to już mój kolejny laptop, w którym temperatury i siódemki czy i dziewiątki dochodzą do stu dwóch do stu trzech stopni Celsjusza. To jest chyba nic nowego i nie ma tak naprawdę systemu chłodzenia, który byłby w stanie okiełznać te procesory przy blisko stu watach. Przynajmniej ja się z takim jeszcze nie spotkałem, ewentualnie miałem pecha i trafiałem po prostu na takie wersje laptopów. Alder Lake'owa i siódemka w Huawei Matebook jest gorąca, natomiast ratuje ją tryb czterdziestopięciowatowy, który oznacza spadek temperatury do około osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, co oczywiście nie zagraża wydajności, a także ciągłości działania tego laptopa z takim procesorem. Ale to nie jest jakby super rozwiązanie. Cały czas mówimy o dość wysokich temperaturach, szczególnie w tym pierwszym power limicie. Kwestia numer dwa dotyczy samego wyboru laptopa. Uważam, że wersja z i pięć dwanaście tysięcy pięćset, która jest dostępna w Huawei Matebook D szesnaście, okaże się dla większości osób lepsza. Co to oznacza? Że i tak nie spożytkujecie mocy i siódem dwanaście tysięcy siedemset H, A tym samym obniżycie cenę laptopa, kto wie, czy także nie temperatury. Być może wydajność pod kątem i G P U delikatnie się obniży, natomiast na pewno po stronie C P U również. Natomiast jednak do większości zadań typowo multimedialno-biurowych taki procesor spokojnie wystarczy. W przypadku i siedem dwanaście tysięcy siedemset H, nawet czterdziestopęciowatowej, mówimy o laptopie o nieco szerszym zastosowaniu i tylko pod takim kątem bym jakby zakup tego laptopa rozpatrywał. Jeżeli oczywiście chcecie coś dodać oprócz tej pracy multimedialno-biurowej, jak na przykład składanie filmów, jak na przykład działanie z renderingiem, jak najbardziej jest to możliwe z tą wersją laptopa. No a akumulator również mógłby wystarczać na trochę dłużej. Te pięć godzin przy oglądaniu filmów nie jest takim super wynikiem, ale też nie jest złym. Jest po prostu poprawnym i tyle. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, mówił Lipton i pa pa.